Dziś, bracia i siostry, tego wieczoru, a właściwie nawet nocą, bo jest ciemność wokół nas, otrzymujemy objawienie Boże w słowach, też opowiadające o takich ciemnościach, jakie panują na świecie i które jedynie Bóg w Chrystusie rozprasza i rozproszy. A nawet nie jest pomyłką mówić, że rozproszył. Paweł w liście do Rzymian opowiada sytuację człowieka w ogóle. Mówi, że przez jednego człowieka wszedł na cały świat, na cały rodzaj ludzki grzech i śmierć. Jeden zgrzeszył, wszyscy cierpimy. Wydaje się być to nawet trochę niesprawiedliwe, ale to nie jest, to nie jest z winy Bożej. Mamy skłonność zawsze obdarzać Boga pretensjami o, przede wszystkim o nasze decyzje błędne. Ta jedna z pierwszych ludzkich decyzji dotknęła, jakby zaraziła nas wszystkich złem. I wszyscy ponosimy tego konsekwencje. Bóg jednak, jak mówi Paweł, nie zostawił nas w, takiej, w takich okolicznościach, tylko, jak to świetnie pamiętamy zapewne z tego czytania i często może wracamy w pamięci do tego sformułowania, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficie rozlała się łaska. Grzech się rozlał na całym świecie, więc Bóg dał jeszcze więcej łaski. Bo to, że stworzył człowieka świętym i miłym na podobieństwo swoje, to było coś pięknego, ale że sam stał się człowiekiem, to jest to już rozlanie się łaski. I to jest wielki ratunek dla nas wszystkich. W Biblii hebrajskiej, żydowskiej Biblii jest taka zasada pasul. Jeśli w tekście objawionym, świętym, jedna litera zostanie błędnie napisana, cała Biblia, cały tekst jest wyrzucany, niszczony. Nawet nie może być wyrzucony, tylko niszczony dosłownie, ponieważ cały tekst jest zepsuty. Choćby wszystkie inne litery były dobrze napisane, cały tekst jest zepsuty. Bo dopiero w całości wszystkie litery, wszystkie słowa, wszystkie rozdziały tworzą prawdę. Każdy element, nawet najmniejszy, jedna litera, jest tu konieczny, niezmienny i nie może być czymś zastąpiony albo błędnie zapisany.
Te litery symbolizują w Biblii hebrajskiej każdego człowieka. Była również taka zasada, że żadna litera nie mogła dotykać drugiej, nie mieszać się z drugą literą. Każda musiała być indywidualna. Jak każdy z nas musi tworzyć swoje istnienie, nie mieszając się z kimś drugą, drugim, zaburzając swoją tożsamość przez naśladownictwo czy przez kopiowanie kogoś. Każdy jest indywidualny. Indywidualny, a z drugiej strony z każdego z nas promieniuje ogromna moc na wszystkich. I jedno kłamstwo wszystko zakłamuje, cały rodzaj ludzki. I o tym właśnie pisze Paweł i mówi, że ta zasada, że ta odrobina kwasu grzechowego zakwasiła całe ciasto gatunku ludzkiego, zadziałała też w drugą stronę, w dobrą stronę. Że Bóg dał jednego człowieka, jak jedną literę, Jezusa Chrystusa, i w nim sam siebie umieścił. I dobro z niego rozlało się też na cały rodzaj ludzki. My jeszcze tego nie widzimy, bo na tych sześciu miliardach ludziach jeszcze nie widać tego ogromnego wpływu Chrystusa. Trzeba na to bardzo wiele epok. Ale widać już, że o wiele więcej dusz ludzkich przyjmuje światło Chrystusa, niż to było na przykład w rok po śmierci Chrystusa i po zmartwychwstaniu. To chrześcijaństwo mimo wszystko jakoś trwa w tym wszechświecie i zakwasza wszystko. Może nawet wielu ludzi nie wie o tym, jak bardzo wielkie dobrodziejstwa na nich spadają i wiele nieszczęść unikają, a przede wszystkim potępienia, dzięki temu, że gdzieś na świecie są ludzie, którzy trzymają pochodnie Słowa Bożego i mają przepasane biodra swojego sumienia, bo służą Chrystusowi. I ilustracją ewangeliczną tej prawdy biblijnej jest dzisiaj ta przypowieść o tych sługach, którzy czekają. I to czekają w ciemnościach, w nocy. Mają te odrobiny światła, pochodnie w rękach, są przepasani na biodrach. Te dwa elementy są tu bardzo wyraźnie podkreślone przez Jezusa i zapewne mają więcej niż symboliczny charakter. Ale mówi tak Jezus do nas wszystkich: nie będą przepasane biodra wasze, zapalone pochodnie, a wy oczekujcie, aż ja przyjdę. Czekajcie. Tylko ważne są dwa warunki: przepasane biodra i zapalone pochodnie. O, w takiej kondycji oczekujcie na mój powrót. A ja wrócę z uczty weselnej. Uczta weselna to jest to, co dzieje się zapewne wyżej niż sufit sięga, a może nawet nie wyżej czy niżej, w innym eonie, w zupełnie innej rzeczywistości, którą Jezus nazywa tak po nowatorsku wtedy nowa ziemia, nowe niebo. Jakby Pan Bóg stworzył zupełnie nowy świat dla nas, ludzi, w którym już nie będzie możliwe zakwaszenie grzechem, w którym już nie będzie możliwy jakiś wirus, jakieś cierpienie, jakaś choroba. I mówi, ja przyjdę stamtąd po was.
Wierzymy, że tak jest, że z tego świata Bóg nas porwie. Wcześniej czy później, bo ten świat, jak wiemy, jest zakwaszony grzechem. I ten świat nie jest celem dla chrześcijanina. My tylko tutaj dojrzewamy do innego świata. Oczekujemy, że Pan po nas przyjdzie. Mówi, że szczęśliwi są ci, którzy, których On zastanie w takiej postawie życiowej, oczekiwania, wyglądania. I tu rzecz ciekawa, czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni. Druga, trzecia straż nocna, to wiecie, to jest najbardziej intensywna ciemność wtedy. W okolicach północy, przed północą i po północy. Najbardziej się wtedy człowiekowi chce spać. Najbardziej jest zmęczony. No i bardzo trudno wtedy wyglądać kogokolwiek. Ten fragment o takim oczekiwaniu na Pana w ciemnościach występuje też w innych przypowieściach, chociażby w, pan, w przypowieści o pannach mądrych i głupich, które też dopiero o północy usłyszały głos Pan idzie. To jest takie przesłanie dla nas, że Jezus przyjdzie do nas po nas. Wtedy, kiedy będziemy mieli największą ciemność, może nawet rozpaczliwą. Kiedy najbardziej będziemy kuszeni do zwątpienia w to, że On jest przy nas. Jezus to zademonstrował na krzyżu, kiedy umierał i świat ogarnęły ciemności. Prawie środek dnia. Ciemność. Ale ta ciemność była tylko symboliczna. Dlaczego? Bo inna była ciemność. On wołał, Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. To jest ciemność. Kiedy człowiek nie tylko traci męża, żonę, dziecko, rodziców, przyjaciół, kiedy dookoła ma samych wrogów, to jeszcze jest pół problemu. Najgorszy problem to jest wtedy, kiedy wydaje się, że Boga nie ma. Mało tego, kiedy wydaje się, że Bóg staje się wrogiem moim. Uświadommy sobie tę sytuację. Wisi na krzyżu Syn Boży, a Ojciec Niebieski nawet palcem nie kiwnął, żeby go obronić. O to jest ta ciemność, w której trzeba mieć pochodnię zapaloną i przepasane biodra. Kiedy dopadnie nas taka chwila, w której będziemy się modlić o coś, a Bóg nie będzie wysłuchiwał. Powiecie, jak to możliwe? Tak to możliwe. Kiedy będziesz prosić o jakąś pomoc, a tu wbrew twoim modlitwom będzie przychodziło coś zupełnie innego. Popatrzcie, Jezus w ogrodzie oliwnym mówi, Boże, oddal ode mnie ten kielich, a ten kielich się przybliżał. Do Judasza mówi, pocałunkiem mnie zdradzasz? A Judasz podchodzi, całuje go. Liczył na Piotra i na innych, oni go opuścili. O to jest ta ciemność. To nie zaćmienie słońca, tylko zaćmienie Boga.
I on mówi, w wielu miejscach biblijnych Jezus przygotowuje nas na ten moment. Z przerażeniem myślę o tym, kiedy to do mnie dopadnie. Kiedy będzie ten mój ogród ciemności. Kiedy będę prosił Boga, oddal ode mnie ten kielich, a to nie będzie tak. I wtedy uwierzyć, że Bóg jest Ojcem, to jest to akt zasługujący na niebo. Akt wiary zasługujący na niebo. Taką wiarę miał Abraham, taką wiarę miała Maria. Bóg nas sprawdza, czy jesteśmy w tym gatunku nowego nieba i nowej ziemi. Jezus miał na krzyżu prawo, wszelkie prawo powiedzieć, toś ty taki ojciec? Ale nie powiedział tego. Powiedział, Boże, ja w Twoje ręce oddaję mojego ducha. On miał prawo przeklinać Boga jak ten przestępca tam wiszący, ale nie zrobił tego. Okazał jako człowiek, bo nie tylko był Bogiem, ale i człowiekiem, akt wiary wobec swojego Ojca. Jego pochodnia serca była zapalona nawet wtedy, kiedy wszystkie pochodnie by zgasły. I my dzięki temu wydarzeniu wiemy, że nam jest to bardzo potrzebne, dlatego że wyczuwamy to. Myślę, że każda dusza chrześcijańska to wyczuwa, że wcześniej czy później ten moment przełomowy dla naszej duszy, a jednocześnie metamorfoza, która przemienia nas w zupełnie kogoś innego, kogoś nadającego się do nieba. Że ten moment przyjdzie i to będzie moment piekielny, bo trzeba przeżyć piekło, żeby nadawać się do nieba. Czasem czyściec to za mało. Ten moment dopadnie ciebie i mnie. Od rana do wieczora słyszę o takie rzeczy. Moje uszy za dużo słyszą, moje usta za mało mówią, ale tak jest. Oto brama do nieba. Co to są te przepasane biodra i zapalone pochodnie? To proste symbole, wiecie. No cóż, biodra przepasane, lepiej mieć przepasane niż rozpasane. Rozpasanie to taki synonim bardzo niemoralnego sposobu życia. Ale coś więcej jeszcze. Przepasane biodra to na pewno gotowość do stoczenia walki. To takie zapięcie pas na ostatni guzik, kiedy człowiek wyrzeka się wszystkiego, nie? Bo widzi, że sytuacja jest taka, że nie może sobie pozwalać już na pewne ulgi czy uganianie się za przyjemnościami, bo tu jest być albo nie być. Zapalona pochodnia, jak mówi Psalm sto dziewiętnasty, wiersz sto piąty bodajże, to jest trwanie przy Biblii, przy Słowie Bożym, przy tej nauce Ducha Świętego. Bo mówi Psalm sto piąty, sto dziewiętnasty, w wierszu sto piątym.
Twoje słowo jest pochodnią dla moich stóp, światłem na mojej ścieżce. Twoje słowo. Ja, bracia i siostry, doświadczam od dwudziestu czterech lat, a może i wcześniej, ale na pewno od dwudziestu czterech lat, bardzo wyraźnego działania światła Bożego, światła Biblii na moje życie, na moje ścieżki. Gdyby nie ta Biblia, moje nogi i moje ścieżki by się już dawno bardzo poplątały, bo mam do tego skłonności. I to jeszcze po moim dziadku Adamie z raju odziedziczone. Gdyby nie Biblia. I sobie i wam radzę, żebyśmy szczególnie w ciemnych chwilach po nią sięgali. A jeśli ktoś nie chce mieć zbyt ciemnych momentów, to niech nawet w jasnych chwilach sięga po Biblię. Kiedy wszystko jest jasne, kiedy wszystko jest do zniesienia, kiedy jest nawet bardzo dobrze, wtedy też lepiej trzymać się pochodni. Bo bywają zwodnicze olśnienia. Pan wróci po mnie i po ciebie, po to, żeby zobaczyć, czy jesteś podobny, podobna do Chrystusa. W czym? O, w tym momencie, kiedy zaćmi się słońce obecności Bożej. Czy będziesz podobnie się zachowywać wtedy, jak Jezus na krzyżu, wtedy, kiedy i ty, kiedy twój krzyż cię dopadnie, kiedy będzie twój egzamin istnienia. Jeden, jedyny i najważniejszy, rozstrzygająca chwila na całą wieczność. Drżę, kiedy myślę o tym. Mówię to bez szczególnego patosu, nie dlatego, żebym uprawiał tu poezję, tylko zdaję sobie z tego sprawę, że nie tylko Bóg do nas mówi przez te słowa, ale i słyszy to, co boimy się wypowiedzieć. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie. Szczęśliwi ci, których tak zastanie w takiej pozycji. Miejmy to słowo, bracia i siostry, dzisiaj jeszcze długo w pamięci, żeby Bóg o nas też nie zapominał. Amen.